Cześć! Żeby prowadzić moją firmę LifeProjects, jakich zasobów potrzebuję? Podzieliłam to na dwie kategorie, które są w tej chwili dla mnie najważniejsze. Przede wszystkim jest to czas, mój czas, między innymi, oraz pieniądze, czyli ile chcę inwestować w moją firmę co miesiąc. Jaka sprzedaż mi jest potrzebna, żeby pokryć comiesięczne wydatki stałe na moją firmę. No i najważniejsze, ciekawe pytanie, ile mogę wydać okazjonalnie na rozwój mojej firmy, tak żeby być pewnym, że wszystko idzie właśnie w dobrym kierunku. Po co ja te finanse tutaj rozkładam, tak? I analizuję. Otóż jako przedsiębiorca i jako osoba prowadząca budżet domowy muszę te rzeczy znać, mimo że nie do końca lubię to wszystko planować, ale nie mogę stracić płynności finansowej, zatem przymusiłam się, wzięłam się za to i zrobiłam to w najprostszy możliwy sposób, abym też nie czuła zbyt dużych niedogodności przy, przy tym. No właśnie. Aha, kolejna rzecz to jest taka, że chcę wiedzieć po prostu, nie stresować się przy każdym wydatku, czy ja dam radę, czy nie dam ra- rady, czy będę miała opła- na opłaty, czy nie. To jest właśnie to, co mi da trochę więcej spokoju. Zatem podzieliłam sobie moje wydatki na wydatki stałe i na wydatki okazjonalne i na wydatki przy sprzedaży. Wydatki stałe to są wydatki takie comiesięczne i takie, które płacę raz na rok, raz na pół roku. Comiesięczne wydatki to są między innymi na ZUS. Na szczęście albo na nieszczęście płacę tylko ZUS zdrowotny, jako że jestem zatrudniona na umowę o pracę w korporacji. Ma to swoje inne konsekwencje, właśnie związane z czasem, ale to już opowiem na kolejnym odcinku. Druga rzecz to są księgowość. Co miesiąc płacę za obsługę księgowych, jako że chcę to oddać innym, żebym mogła mieć więcej czasu na robienie swoich produktów, skupienie się na własnej działalności. Wydatki roczne raz na pół roku. Są tam wydatki związane ze stroną internetową typu hosting, opłata za domenę. Muszę o tym pamiętać, żeby no po prostu nie zaskoczyło mnie na to, to na początku, na końcu roku, kiedy muszę te opłaty uiścić. Na szczęście nie są one aż takie duże, ale trzeba o nich pamiętać. Druga opłata jest to opłata za pomoc mojego mentora w tym, abym rozwijała swoją firmę. Prowadzi mnie on trochę za rączkę, co po kolei powinnam robić, na czym się skupić, aby osiągnąć to, co zamierzam w związku z moją firmą. Kolejna rzecz to jest ta, są takie opłaty na przykład na fakturownię, gdzie płacę za możliwość automatyzacji w moim sklepie, za możliwość wystawienia faktur. To również nie są duże opłaty, no ale trzeba o nich pamiętać. Wydatki okazjonalne. Co może tam być? Mówiąc szczerze, to ja po prostu uwielbiam inwestować, no ale nie mogę z tym przesadzić. Dlatego też sobie zawsze, zawsze mam listę rzeczy, które bym chciała kupić, na które bym chciała wydać pieniądze, aby rozwijać moją firmę, ale dzięki temu, że znam koszty wydatków stałych, znam koszty, jakie chcę, jakie mogę przeznaczyć na moją firmę, wiem, ile mogę wydać. W tych wydatkach są wydatki na logo, na stronę internetową, na budowę tej strony inter-, przepraszam, internetowej, na kostiumy sceniczne, przecież w czymś muszę nagrywać te filmy. Tak. Natomiast przy sprzedaży również ponoszę pewne wydatki. Można o tym nie pamiętać, no ale szacując, ile powinnam sprzedać produktów, aby pokryć moje wydatki stałe, muszę również to uwzględnić. Pierwsza rzecz to są opłaty za płatności elektroniczne. No cóż, aby sprzedawać, trzeba udogodnić to klientowi. Druga rzecz to są wydatki związane z dostawą. Jak wiesz, na mojej stronie możesz kupić płytę D V D Kryptonim Urlop z darmową dostawą, ale no, ja za to płacę. I to uszczupla, mo-, są to moje koszty sprzedaży. Podsumowując, robiąc taką analizę, będę się czuła pewniej, wydając pieniądze na wydatki okazjonalne. Będę mogła sobie szacować, ile powinnam sprzedawać, co powinnam jeszcze zrobić, aby właśnie prowadzić z sukcesem moją firmę. Dziękuję Ci bardzo. Zapraszam do kolejnego odcinka, gdzie opowiem, jak ja sobie planuję, gospod-, gospodaruję czas na moją firmę. Jest to być może tematyka dosyć ciekawa, ponieważ pamiętaj, że osiem godzin dziennie pracuję w korporacji. Dziękuję. Marta Markiewicz, cześć!